Tu Diana, tata i kotek i drugi kotek. Kotek. No dobra, idziemy dzisiaj na giełdę, taki vlog. I lecimy. Wychodzimy. Taki.
Zamykaj. Zamykaj auto.
Idziemy po nowe zwierzątko. Znaczy po rybę na pewno, bo no nie po zwierzątko. Widzimy się, gdy już jesteśmy w środku. Tata kupuje żarcie. No dobra, teraz już widzimy naprawdę. Giełda zwierząt, giełda kwiatów. Lecimy. Zapraszam. O. Jesteśmy. Idziemy. Tata. Idziemy szukać jakiejś fajnej rybki. Chodź, tata, z hot dogiem. I co? Chodźmy zobaczyć jaszczurki może. Palety. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Ryby są. Jedzenie dla szynszyl i różnych takich zwierząt jest. I lecimy stąd. O, wow. O, i jeszcze bardzo drogie ryby. Tam są. O. Chciała pióro. O. Może śmieszne. Ble. Fuj. <laughs> Jeszcze zobaczymy jaszczurki, idziemy. A jedzenie dla jaszczurki naszej masz? Żmijki?
Jeszcze są.
Dobra. Ale następnym razem już kupimy. Ptaszki są, chodź zobaczyć. Ptaszki. Ja bym chciała taką. Taką białą. <gasps> Zobaczcie, tam jest ta biała fajna, co gadająca jest. Ekstra. O, ja bym chciała taką tygryska.
Tamto ma zawsze
Ja chciała tamtą, tamtą.
Najlepsze gady.
O, to są patyczaki. A, to ja bym chciała tamtego. A kupiłbyś mi patyczaka jednego?
Ale weźmiesz do domu?
No, No, tak nie za bardzo.
To?
Bo ja mam te dwa zwierzaki.
Zapytaj pana, czy są trudne w hodowli.
Najbardziej z tych wszystkich zwierząt chciałabym to.
No, wiem.
Pytaj pana, pytaj.
No to Piotrek, możesz się pakować do domu, bo...
Możesz mi jednego kupić. Zamiast rybki.
Zapytaj pana, czy jeden wystarczy. To jest? Koniki nie. Co to jest?
Kupiłbyś mi jednego patyczaka zamiast rybki.
Dobrze.
Juuu!
To poproś najładniejszego.
Proszę pana.
Poczekaj, pan potrzebuje pana obok.
Bo to są te dystanse. No.
Proszę pana.
Proszę. Twoja piąteczka.
Dziękuję.
Ale tego, tak?
No.
Bo to jest patyczek.
No. Proszę pana.
34 zł.
I ciut.
Co potrzebujesz?
Dzień dobry. Dzień dobry, poproszę jednego patyczaka za 5, tego za 5 zł. Udało się.
Chodź, pan szykuje, chodź tutaj.
Jednego z najładniejszego.
Najładniejszego. Wybieraj, szybko wybieraj. Wszystkie podobne.
Do tego, o.
Ten jest taki największy, mi się wydaje.
No, tak. Tego największego poproszę.
<laughs> Ale to pod ręką jeszcze jest. Aha, jeszcze pod ręką. Aha, ale one się kleją. Czy czepiają się. I bazylii trzeba kupić, tak? No normalnie gdzie kupimy takie?
Uhu!
Spożywczym.
Proszę pana, proszę.
Trzeba kupić te. Uwaga, pod dłonią jeszcze jest chyba jeden.
Dziękuję. O.
Albo mi się wydaje. No, dzięki bardzo.
Ciepłego się złapią, to już się trzymają.
Uhu!
A jaka temperatura właśnie?
Mamy go!
Dobra, dzięki bardzo.
Patyczak!
Może być rozproszone takie parę
Dzięki bardzo. Gdzie jesteś?
Zobacz!
Patyczaka mamy, niesamowite.
Dobra, potrzymasz, bo ja muszę nagrywać.
<laughs>
Jestem reżyserem. Patyczak!
Jakieś uniwersalne, suche dla rybek, no w tych średnich opakowaniach. Ichtiowit albo...
Mhm.
Ale nie, w tych średnich, no może być te...
Pan kupi jedzenie dla rybek. I mamy patyczaka.
Chociaż ma pani rację, w sumie to mam. Mam jeszcze pudełka, tak, to ichtiowit na pewno. I co jeszcze tam, Tropical, nie wiem, biowit, co tam będzie jeszcze? Może być trochę lepszy to. Co jest uniwersalnego? A reszta?
Są płatki, tak?
Ryba,
Wszystko? A jeszcze granulki jakieś dodatkowe.
Patycia! Patycia!
Średnim pudełku.
Ryba, dżuma, to kupuje tata. A tu są mrożone, ale tata ma mrożony. Zobaczcie! Ja mam w domu taką cynsylę, może też nagram to ją. O, cześć!
Coś potrzebujesz dla szynszyli swojej?
Nie.
Nic na pewno?
Nie, mamy jedzenie. Dzień dobry, proszę pana. Ja mam taką.
Właściwie to ja wezmę jedno ten, poproszę.
A to jest najdroższa.
Ile kosztuje?
10 zł.
A! Prawie mnie ugryzła.
Uważaj, Diana, uważaj.
O, no są śmieszne.
Uważaj, uważaj. Dobra. Ja sobie wrzucę to, jeśli można.
Widzimy
Tak jest.
Patyciu!
Patyczaka. Teraz mnie namówiła.
Patyciu! Tata namówił mnie i namówiłam go.
Dobra, zaraz wezmę. Ja cię namówiłem? Ty mnie namówiłaś.
No ja, tatę.
Dzięki. Dzięki bardzo.
Jedziemy! Wracamy! Chyba że jakąś...
A tu są jaszczurki.
No. Chyba że jeszcze rybkę mi kupisz.
Powiedziałeś, że patyczaka zamiast rybki.
Ale ja chciała.
Ja dobrze słyszałem?
Wow, ta jest ładna.
Chyba że takie ładne kubiki.
Nie, taka jest ładna. O.
Nie, to nie, trzeba dobrze przemyśleć. Neonki są trudne. W hodowli, Diana.
Nie. A mogę takiego?
No może.
Zapytaj pan.
By pani nam parkę ten gubików, jakieś ładne, weloniaste, no jednego samca i
Który? Który? Tego?
Tak.
samiczkę.
Tak.
Ale z tego samiec, z tego samiczka?
Którego? No tak, tak, bo tu są sam, a nie, tutaj też są samiczki.
Nie, tu samiczki te białe, bo to już są.
No to samiczka.
Diana, tak, tak, tak. To stąd mogą być.
Samiczka i samiec.
A bo to większe, tak? W sensie, że droższe to większe.
Nie, to są, proszę pana, te redy czerwone.
Nie, inny gatunek.
To są wystawowe gubiki, także no.
A, dobra, ładne, ładne. Faktycznie. No tak, coś tam pamiętam.
Tak.
Wybieraj, Diana, pani mniej więcej ci
No.
No co?
powiedz, który.
No, dziewczynka i chłop.
Tak, któryś chłopiec konkretnie, czy co?
No, może by się...
Podoba się?
To jest chłopczyk?
No mnie się podoba.
To jest chłopczyk.
Cały czerwony, no fajnie.
No dobra, no to niech będzie jeden chłopczyk i jedna dziewczynka.
I jedna dziewczynka, dobrze.
No, żeby było dzieci. Pani łowi. Dziewczynka. Jakąś piękną niech pani mi da. No stop, no. Jest, gotowa.
Proszę bardzo.
Juuu!
Tak, dwie dyszki.
I sam. O Boże. No to tata wydał też na patyczaka, tata mi kupił patyczaka, tata mi kupił jedzenie dla rybek, no i dwie rybki.
Wszystko powie.
Czyli 25 zł.
Ona na wizji.
No. Robimy vloga.
Nie pokazuj, tata ile płaci.
<laughs> Nie, to nie. Dlaczego? Dla pani, żeby mi... Jak wy robicie te kurde, ja zawsze się zastanawiam, no naprawdę.
Nie. Co?
Fajne, fajne są te, że później się...
No, tak podwójnie, wie pan. I taki się robi ten, o.
No. A jak się później otwiera najłatwiej?
To trzeba a z otwarciem to już problem, to już trzeba przecinać.
No właśnie. Nie z otwartym, w sensie, że żeby otworzyć łatwo, nie.
To nie, to już trzeba po prostu przecinać. No chyba, że pan to, co się robi, to po prostu wtedy trzeba zdjąć, no i wtedy to...
Myślałem, że może jest jakiś sposób. Pociągnie, tak? A nie, nie to, że ciągnę tu, nie? To się nie A, dobra, dobra, bo się zastanawiałem, czy jest jakiś sposób, ale nie ma sposobu.
Nie, tu po prostu ściąć. No. No niby jak to mocno, to ciężko.
Tak.
Ale polety. My lecimy, lecimy stąd, tato.
No, idziemy dalej.
Są nasze zakupy.
Tędy.
No i wracamy. Ale ryby. Ale ryby, to coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
A danio są ładne, Diana, chcesz danio?
Co?
Danio, niedrogie są rybki, widzę. Danio.
No to tak, oczywiście, jak ty się zgadasz, no to ja też.
Ładne? Dzień dobry.
No.
Kilka danio poproszę, no nie wiem.
Ile?
Z 5 może być, za dyszkę będzie
Dobra.
Wow.
dobrze. Żeby coś było je widać, nie? One lubią chyba w grobki. Za mało?
<laughs>
Zdychę trzeba było wziąć.
Dawaj, będzie dycha, już mi pan namówił. No. Mistrzowie marketingu. Dobra, może być dycha faktycznie, bo to ładne.
Łowią.
Łukasz, nic, uciekam.
I
Jak coś, to się do siebie odezwę z
Dobra.
gotowe.
tymi klatkami, dobra?
Nie ma nawet 10 rybek.
Wow.
Młody! Czekaj.
Dajemy do kubików czy nie?
Co?
Do kubików czy nie?
Nie, no wyłożyłem.
Osobno, dobra.
Ale ty dzisiaj będziesz chciał te klatki jak coś?
Dzisiaj, ewentualnie jutro.
Dobrze, bo ja dopiero wieczorem będę w domu. O to chodzi.
Miała być jedna rybka, tata.
Łukasz, a jutro rano masz czas?
Miała być jedna, jest 12.
Dopiero po 12.
No.
Jak to jest, Diana?
Po 12 dopiero.
Jak ty to
No.
No to dobra, to zgadamy się,
zrobiłaś?
Miała być
dzwonię się z tobą, to jeszcze
Dobrze,
jedna, a jest
ci, wiesz.
dobra.
12. I jeszcze do tego patyczek.
W sumie 12. Jezu, ile pieniędzy znowu tata wydał.
I jeszcze jedzonko dla nich.
Jedzonko już mamy.
Jak coś, to nie ma problemu.
No. To normalnie.
Daj mi 11, jedno w gratisie.
O, dzięki bardzo, tam położyłem dwie dyszki.
Dobrze.
Słyszałaś, jeszcze jeden dostałaś w gratisie.
Proszę bardzo.
Wow.
Dzięki bardzo.
Jeden w gratisie. No to lecimy do auta i... Potem to już będziemy nagrywać w domu. Chyba.
Tak jest. Tata najedzony, Diana najedzona rybkami.
No mówię. O, króliczki!
Wszystko ma. O, króliczki.
O, juju. Zobacz, jaki ten słodki jest. A tam papuszki. Piup, piup. A tu tata. Tu, tu.
Tata już nie taki kolorowy.
Tak. <laughs> Nie. O.
Czy zapytam, czy średnice są różne, bo nie pamiętam swojego filtra, ale chciałem mieć na wymianę.
Tak mi było, róże lubię, nie głośno.
Mi się wydaje.
Tak mi było, jakby róża otwarte okno wpadła.
Wydaje, dobra, one się rozchodzą. Ile kosztuje taka?
12 zł.
Dobra.
Jak mi było, że to
Potrzymaj, Diana, rybki. Mogę z wystawy wziąć, tak? A proszę mi powiedzieć, czym się różnią te od tych?
nie głośno. Było jakby róża, otwarte
Kiedy lepiej te, a kiedy lepiej te?
Wie pan
okno wpadła.
Nie no, proszę mi poradzić, bo ja nie wiem.
co, ta się mniej zapycha. Ta się mniej zapycha.
Łatwiej tak?
Ona się oblepia brudem, mniej się zapycha.
Dobra.
Tą ciężko wypłukać po pewnym czasie.
I co? Pewnie droższa za to, nie?
Tu z panem rozmawiam, 20 lat teraz gąbki zmieniam.
Dobrze.
20 lat tą gąbkę mam.
Tak? O kurde.
Teraz gąbkę wymieniam.
To ile za to płacę?
22 zł.
O, no widzi pan, cena też jest.
Jest trochę droższa, ale
Nie ma problemu. Jak jest lepsza, to
Tak mi było, jakby róża
wiecie, mnie pomyślał, mam 22 lata podtrzymał. On mówi, wie pan co,
no.
otwarte okno wpadła.
20 lat, bo mówi, mam taką babcię 20 lat.
<laughs> To ładnie.
Tego starszego.
To warto, tak. Dwa panu dać? Jeszcze raz, pan powiedział?
Jakby miał pan.
Co to za targowanie się?
Tak mi było, jakby róża
Poczekaj, poczekaj.
To mnie zaskoczyło, tak
tak było, jak
No, pewnie, to bardzo długo. No bo...
ja mówię, rok czasu wytrzyma bez niczego.
No tak, tak.
Tak mi było, jakby róża.
Wziąłem tego, ja mówię, to jest raz na jakiś czas.
Tak.
Ale malutka.
A, no tak, tak.
Jeszcze mówię, nie tego i ciach.
Ale malutka, tata, patrz na tą malutką. Piu, piu.
Zapomniałem zapytać tylko, jaka to ryba, to 20 lat może być.
Tak mi było,
No nie?
Taka duża jest, taka.
jak róża. Idziemy. Idziemy. Widzimy się w samochodzie.
I robaczkową.
<laughs>
<laughs> Robaczkową.
Łabaczko, o Boże. Kałuża. Kałuża. Trzeba ją pokonać.
Patyczakowa.
Ła! Otwórz!
Mocno.
Nie da się!
Trzymam. Jeszcze raz. No, złap z boku teraz.
Nie da się.
O. No co, ty nie masz siły? Zawsze miałaś.
Sam nie masz.
Gdzie masz siłę? Została w Borkowie siła?
Dobra. No to dziękujemy za oglądanie. Pa, pa!
Pa.